Księga Daniela, rozdział 12, część druga.
Wprawdzie słyszałem to, lecz tego nie rozumiałem i rzekłem: Panie mój, jakiż jest koniec tych rzeczy?
Daniel słyszał proroctwa przekazywane przez anioła, wiedział, że jest to zapowiedź tego, co się stanie w przyszłości, ale nie rozumiał tego, co słyszał i pytał się, czym to się skończy, czym się skończy ten ciąg wydarzeń zapowiadany przez anioła.
Wtedy rzekł: Idź, Danielu, bo słowa są zamknięte i zapieczętowane aż do czasu ostatecznego.
Anioł mu wyjaśnił, dlaczego nie rozumie proroctwa. Ono nie jest przeznaczone dla niego, tak jak list jest zapieczętowany po to, żeby jego treść poznała ta osoba, do której jest przeznaczony, tak to proroctwo jest przeznaczone nie dla Daniela, ale dla ludzi, którzy będą żyli w czasach, które anioł nazywa ostatecznymi.
Wielu będzie oczyszczonych, wybielonych i wypławionych, lecz bezbożni będą postępować bezbożnie. Żaden bezbożny nie będzie miał poznania, lecz roztropni będą mieli poznanie.
Te słowa, że wielu będzie oczyszczonych i wybielonych, można też tłumaczyć, że powinni być oczyszczeni. Bogu bardziej zależy na tym, żeby pojawili się ludzie, którzy będą chcieli Mu służyć, niż żeby ludzie poznali przyszłość. Bezbożni nigdy nie będą rozumieć tego proroctwa. Natomiast roztropni, czyli ci, którzy traktują Boga poważnie, będą mogli je zrozumieć.
Od czasu zniesienia stałej ofiary codziennej i postawienia obrzydliwości spustoszenia upłynie 1290 dni.
Pierwszym, który zniósł kult prawdziwego Boga w świątyni jerozolimskiej, był Antioch Epifanes. To się powtórzy jeszcze raz, zapowiada to Księga Objawienia. W Księdze Objawienia jest określony czas, przez który ten światowy przywódca, który będzie wcielonym szatanem, będzie panował nad światem i będzie miał swój posąg w świątyni. To jest 1260 dni. Także wypełnienia tego proroctwa o 1290 dniach szukam w czasach Antiocha Epifanesa. Żydzi na pamiątkę oczyszczenia świątyni, czyli usunięcia tego posągu postawionego przez Epifanesa, obchodzą święto Hanuka. Według ksiąg machabejskich oczyszczenie świątyni nastąpiło 25 dnia miesiąca Kislew i było to dokładnie w 3 lata od dnia, kiedy postawiono ten posąg. 3 lata to jest mniej niż 1290 dni, ale najpierw wyszło zarządzenie Antiocha, że wszyscy jego poddani mają wyznawać tę samą religię. Także najpierw został wydany ten dekret i pewnie zaprzestano składania ofiar bogów świątyni, a później przerobiono ją tak, żeby odpowiadała potrzebom tego kultu, który chciał wprowadzić Antioch. I to musiało zająć pewien czas. Także nie od razu po pokonaniu stronników Antiocha oczyszczono świątynię. To też musiało zająć pewien czas. Także podejrzewam, że te 1290 dni mogło upłynąć od dnia wydania tego dekretu na temat religii w państwie Seleucydów do pokonania wojsk Antiocha i do zwycięstwa Machabeuszy.
Błogosławiony ten, kto wytrwa i dożyje do 1335 dni.
Tutaj jest jeszcze podany następny termin 1335 dni. Podejrzewam, że te 45 dni upłynęło od zdobycia Jerozolimy przez Machabeuszy do oczyszczenia świątyni. Trzeba było usunąć ten zbezczeszczony ołtarz, trzeba było naprawić świątynię, wykonać nowe naczynia, nowy ołtarz. To wszystko musiało trochę potrwać. Także ten błogosławiony, czyli szczęśliwy, to jest ten, kto dotrwa do czasu, kiedy znowu w świątyni zacznie się składać ofiary zgodnie z wolą Boga.
Lecz ty idź swoją drogą, aż przyjdzie koniec, i spoczniesz i powstaniesz do swojego losu u kresu dni.
Daniel ma iść swoją drogą. W tym momencie, kiedy otrzymał to proroctwo, już był bardzo podeszły w latach. Także anioł mu zapowiada, że ma iść swoją drogą i już niedługo spocznie, czyli umrze, ale powstanie u kresu dni przed powtórnym przyjściem Jezusa zostanie przywrócony do życia, tak jak wszyscy Boży ludzie Starego Testamentu.
Szukać szczęścia, szukać celu życia chciałem, gdy na drodze mej stanąłeś, Panie mój. Co się wtedy ze mną stało, nie wiedziałem. Jedno wiem, żeś Ty mnie zbawił, jam jest Twój. Chwała, cześć, chwała, cześć, Alleluja, śpiewa serce me.
Cześć, chwała, cześć, Jezu, dzięki Ci, żeś zbawił mnie. Tyś okazał dla mnie miłość swoją, Panie, której głębi ja nie mogę pojąć sam. Gdyś przed radą dla mnie znosił urąganie, gdy opluto potem bito Ciebie tam. Chwała, cześć, chwała, cześć, Alleluja, śpiewa serce me. Chwała, cześć, chwała, cześć, Jezu, dzięki Ci, żeś zbawił mnie. Służyć Tobie pragnę dzisiaj całym sercem, pragnę, Panie, zostać jednym z Twoich sług. Naucz, Panie, Twego słowa, naucz więcej, abym zawsze Twoją wolę pełnić mógł. Chwała, cześć, chwała, cześć, Alleluja, śpiewa serce me. Chwała, cześć, chwała, cześć, Jezu, dzięki Ci, żeś zbawił mnie. Chwała Tobie, Panie, żeś obiecał wrócić, aby zabrać mnie z Kościołem świętym Twym. Wtedy będę z aniołami mógł zanucić. Chwała, cześć, o Alleluja, chwała, cześć. Chwała, cześć, chwała, cześć, Alleluja, śpiewa serce me. Chwała, cześć, chwała, cześć, Jezu, dzięki Ci, żeś zbawił mnie. Chwała, cześć, chwała, cześć, Alleluja, śpiewa serce me. Chwała, cześć, chwała, cześć, Jezu, dzięki Ci, żeś zbawił mnie.